Witam. Dzień dobry. Nie, no wiesz co, ja tak po części rozumiem jego statement. Wydaje mi się, że dobrą dyskusję wy wywołał trochę tym filmem, że tak może warto było o tym powiedzieć. Że nie każdy twórca, który jest w internecie i się uśmiecha na filmach, w rzeczywistości tak właśnie wygląda zawsze jego życie, nie? Że jednak, jednak gdzieś ten, te komentarze go jednak dotykają. Może warto czasem uświadomić ludzi, że ich komentarze też krzywdzą, nie? Zwłaszcza jeżeli są takie obsesyjne i skrajne. Czekaj, co tam? Ajona. Diz jest jebany był yy, i akurat wokół tego było poruszenie, wbrew pozorom. Nie będę o wszystkim mówił, ale tam były już dosyć, dosyć, dosyć grubo było. O, przynajmniej z tego, co mi wiadomo. Yy, to nie jest tak, że Disu miał, w ogóle się nie przejmował wszystkim, bo na pewno się przejmował i to dość mocno. Bo płacze, bo go hejtują, wiesz co? Ale on nawet nie do końca płacze dlatego, że go hejtują, bo wiadomo, ludzie hejtują, będą hejtowali, jakby to jest nieodłączna część, ale chodzi o to, że on na YouTubie nie ma narzędzi, żeby tych ludzi odfiltrować całkowicie, wyjebać ze swojego community, tak żeby mu nie pojawiali się pod każdym filmem, który wrzuci, nie? To o to chodzi. Że po prostu YouTube mu nie daje narzędzi do tego. Bo to, że tak jest, tak jest, no tak będzie, no raczej będzie. Jedynie z czym się zgadzam, to z tym takie komenty, szkoda, które chce się czuć jak u siebie, czy coś tam. Takie komentarze niszczą community. No wiesz, to też nikomu nie chce się użerać trochę z tymi takimi, no nie, nazwijmy to hejterami. I faktycznie trochę psują może ten obraz zgranego community. Ja nie wiem w ogóle, jak komentarze wyglądają u tego, u myśliwca. A sprawdziłbym aż te komentarze u niego. Faktycznie go tak cisną tam w komentarzach. Też może po tym filmie już mniej. Pro, wiesz co, próbowałem białko dwuka, ale w owsiance. I spoko jest. A spróbuję sobie jeszcze bez, bo bez nie, nie jadłem. A do owsianki jeszcze, nie dość, że daję masło orzechowe, to jeszcze mam owsiankę z owocami i czekoladą, którą zalewam gorącą wodą trochę, żeby się nasią- żeby to nasiąkło, więc mam taką fuzję smaków i ciężko mi tak ocenić. Pryszczami pod pachami po siłowni czy miałem? Yy, chyba nie, zau- nie zauważyłem czegoś takiego. O dezodorantu. Ej! Ja mam w ogóle dezodorant, którym jak psikam, tak, to tak jakbym sztucznym śniegiem psikał. Jakiś biały w ogóle proszek wylatuje. Nie no kurwa, nie be, bez ucieczki byłem tutaj.
No nie, nie wiem, no kwestia gustu. Mi tam, jak używam Old Spice'a, mi tam niby pasował w sumie.
Coraz starszy jesteś.
Ale może rzeczywiście śmierdziałem jak stary dziad. No tak jakby, nie wiem, może taki Old Spice ma po prostu zapach, że masz pachnieć jak taki dziad, no bo w końcu nazywa się Old Spice, nie?
No.
To coś w tym chyba jest.
Znaczy, wiesz co, o, znaczy to jest tylko nazwa, nie? Bo to, to, to... <laughs> A jak, nie wiem, jakie są tam jeszcze perfumy, no. Wiesz, no są róż, często perfumy się nazywają nazwą jakiegoś projektanta, czy jakiegoś domu, jakiegoś domu mody, czy czegoś. No i też yy, pewnie Old Spice ma w chuj różnych zapachów, nie? Akurat gdzieś jeden z. Myślę, że znalazłbyś bardzo młodzieżowego też Old Spice'a.
A ja myślę, że jestem skończony na topie.
Ta?
Tak.
A ty to Dariusza wziąłeś? W Blind Picku? Czy wziąłeś Fiorę?
W blind picka.
Ale... Blind Picka. No właśnie nie wiem, czy jest dobry w Fiorę. Średni chyba.
Średni. To znaczy prawie ją w early zabiłem, ale no stoi dziesięć H P, a teraz Nunu mi przyszedł, jak tylko na linię wszedłem. No i ta Fiora dobrze zagrała. No nie trafiłem na jakiegoś żółtodzioba, unlucky. No jest jak jest.
Jak ktoś gra Fiorą, to często są już takie O T P mainy i to jest O T P Fiory właśnie, ten gość.
No jak ktoś gra Fiorą, no... W sumie.
Raczej O T P, to bardzo często. Tak jak z Riven trochę, nie? Dobra, ja muszę pchnąć mida. Znaczy też, też chodzi o to, że jakby twoja mama może powiedzieć ci, że o, że tam spasisz jak stary dziad. I może powiedzieć, że jej się to nie podoba. Ale jeżeli się tobie podoba, to wydaje mi się, że powinna uszanować, yy, wiesz, twoje preferencje. Nie? Tak jak mi na przykład mi, mi starzy, na przykład, znaczy starzy, no przepraszam, rodzice, bardziej mój tata, zhejtował mi te moje tatuaże.
No.
Wprost powiedział, że to, <laughs> że to jakieś dziecko rysowało. Że spoko, mogę sobie zrobić, ale że złe studio wybrałem.
No ale wiesz, tatuaż, a doradzenie perfumu to dwie różne rzeczy, nie?
Nie, jedno i drugie jest kwestią gustu trochę. I poczucia estetyki, stylu, no.
Mówisz? Ja zintowałem topa. Jestem masakrowany.
Bruce wykorzystał szampon z grywa?
<laughs>
<laughs> A to kiedyś mówił, że tam dużo szamponu jak zużyłeś.
No ja zawsze dużo szamponu używam, jak się myję, no.
Ale... Tak? A to źle, bo to raczej szkodzi już na włosy, jeżeli tego używasz za dużo. Szampon to w ogóle dajesz dosłownie, nie wiem, ziarno grochu, rozsmarowujesz na dłoniach i taką trochę piankę nakładasz na włosy. Bo jak go dasz za dużo, to już też niedobrze.
No to... No to ja daję, jak myję głowę, to daję dużą łyżkę szamponu na łeb.
Dużo, no to całkiem sporo. Spróbuję ci pomóc, ale nie wiem, czy tam się da pomóc. Nie, bo Drake'a robi teraz, Hecarim idzie do Drake'a jednak. No to uważaj, bo ty bez wizji.
I się już nie da pomóc.
O właśnie, <laughs> chciałem, właśnie chciałem to powiedzieć. Jeżeli my robimy Drake'a, jeżeli dżungler jest na dole i ty nie masz wizji, nie możesz puszować.
Nie wiem, no ta Fiora jest kurwa zajebista, no.
Fiora to jest mocny heros.
No nie, ten do... ziomek, kurwa, no dobrze w chuj gra, no denerwuje się.
Jeszcze wziąłeś herosa, którym sobie nie możesz pozwolić być do tyłu. Więc masz no ciężko, ciężko.
No zostałem zdymany. Nie lubię być kurwa dymany.
Cenne u siebie też.
Aphelios robi jeden na trzy w dziewiątej minucie. No, pewnie niech Nunu jeszcze tu kurwa przybiegnie. No kurwa, AIDS dostaje, dostaje raka. Dostaje kurwa kancer na tym.
Ciężko masz tam.
No kurwa, no.
Ale ogólnie no, oni mają dominację niestety trochę na mapie. Biegnę, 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 biegnę. No dobra, niepotrzebnie tam biegnę. Zabił Swaynik. Ale niech pchnie to kurwa, co on odpierdala? Dobra, to ja idę pchnąć, topa. Pchnij mida jak możesz. Pchnij mida, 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 brusik.
Wyrok ulicy. Dostałem wyrok. Dostałem gnębę i siema.
A bo to kurwa, tu wieży nie ma, no ta. Ja pierdolę, nie no.
No i ja pierdolę. Krzysiu, bardzo cię przepraszam za tą grę. Możesz mnie zwywać mat.
Nie no spoko, no też. Powiem ci tak, wziąłeś Dariusza, nie? To, to, ja moim, moim zdaniem ty bierzesz herosy, na których nie możesz sobie pozwolić na błędy. Akurat. Znaczy takiego herosa wziąłeś. Dlatego jak ja nie gram Dariuszem, bo to jest naprawdę niby prosty heros, ale nie można, nie można się mylić. Ja pierdolę. Dobra. Go next.
Proszę widzowie, no, mam dość. Chociaż raz napiszcie coś miłego, kurwa. To tak trudno.
Piszcie mu coś miłego, widzowie.
Nic więcej, o, o nic więcej, kurwa, nie proszę, no. Siema, Blezowski.
Coś tu jest na midzie u mnie.
To pewnie się spać chce. <laughs>
No pewnie tak, jak naszego streama ogląda. Tak.
A to nie, to by musiała oglądać stream Nervariena.
Nerwariena do spania. Uuu, szpileczka w Damiana.
Uuu. Ale nie mówcie Damianowi.
Ja już mu szota wysyłam.
Jak największy kondom być.
Kurwiony Damian już jedzie do ciebie.
Jak ktoś to zrobi, to jest po prostu zwykłym kondonem, nie?
Czemu? Damian wie, że jest nudziarzem.
<laughs> U, no o.
Żartuję, żartuję, kurwa, żartuję. Żarty, żarty, żarciki.
To, to żarciki widzowie są, pamiętajcie, to tylko żart. To wszystko żarcik. Żarciki, kosmonauciki. Nerwa waszą dwójkę zmiecie z planszy? Kurde, zmiecie, a nawet sprawi, że pójdziemy w szybki sen. Ty, Krzysiu, ja coś zabiłem.
Dobra. Nie wiem, czy to dobrze. To dobrze, czy źle dobrze?
A Pio... Fiora dyma.
No tej Fiory nie zatrzymamy za bardzo już.
To by musiała się jakaś czarna magia.
No chyba ta.
Czarna magia, to może wygramy. Komuś by musiał neta wyjebać, Fiorze. To wygramy.
Swaynik?
Dobra, Fiory się nie udało zgarnąć.
Aphelios bez flasza Erki. Czemu czarna? No tak się mówi, czarna magia, nie? Czarnoksiężnicy. Tak, tak się mówi, nie? Na przykład, że coś jest tak y, trudnego do zrozumienia, że to jest czarna magia.
Trudnego do zrozumienia, czarna magia?
No na przykład, mówię na przykład, nie wiem, dla mnie granie Riven to dosłownie czarna magia.
No w sumie tak, tak. W sumie tak się mówi.
To tak, nie wiem, dlaczego się tak mówi.
Nie wiem, ale czarną magią się posługują zazwyczaj złe postacie.
No tak.
Dobry, dobry czarodziej.
Dobry czarodziej to na przykład Gandalf biały był.
Ja pierdolę. Flash, R K. Że Aphelios działa, nie wiesz? Co rzadko nie patrzę na bronię. Ej, dam, a czy ty czasem nie jesteś O T P Apheliosa? Słyszałem o tobie, prawda to? Dlatego się mądrzy. Haha, nie wiesz, jak Aphelios działa, a ja gram, kurwa, dwa tysiące gier i wiem. Brawo! Woohoo! A ty wiesz, jak się, kurwa, robi przysiad ze sztangą, na przykład? Aha, nie wiesz, X D, lol.
Czarną parówkę z Orlena to nie.
Dobra, dobra. Nie no, nie wiem, nie wiem, ja tych broni za bardzo Apheliosa nie znam, tak szczerze. Też nie jest to czym, którego chciałbym się zagłębiać.
Aha, wyjebał mi kryta. Nic, czterdzieści procent.
Będzie wiedział, że jestem jego mainem? Nie, ale podsłuchałem, jak kiedyś grałeś chyba jeden na jeden i wygrałeś z nim. Podsłuchałem, no po prostu głośno było, głośno mówił, to słyszałem.